Kombi ze Stanów. Bardzo mało dostępny temat. Zaliczyliśmy go do tego odcinka z tego względu, że jest podwyższony. Również mieści nam się w tej kwocie i mamy ponownie 24 rok, 2,5 litra, benzyna, 16 tysięcy kilometrów przebiegu, napęd na obie osie, 84 500 oddał.
Tak jest. To jest auto, które ściągnęliśmy już rok temu. Niestety miało długą swoją podróż, bo było z Waszyngtonu, zanim się wszystko udało zorganizować. Dokumenty odpowiednie eksportowe, to niestety cały proces z naprawą zajął około chyba 7 albo 8 miesięcy. To jest niestety coś, o czym Was zawsze informujemy w przypadku zakupów z Waszyngtonu, że jest to długa, mozolna przeprawa, no ale odwdzięcza się super ceną, bo jak odniesiemy to do roku wstecz, no to tak naprawdę z roku bieżącego auto, które zamykamy w okolicach 120 tysięcy złotych, no, takich okazji w salonie nie ma.
Można powiedzieć, że nówka, tak? Bo w przebiegu 16 tysięcy kilometrów, więc żaden przebieg.
Tak jest.